Cześć, ahoj, z tej strony Antek, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, że długo nie było odcinków, to mamy sporej wielkości makietę. Sami zobaczcie, ona jest spora, ma dwie płytki konstrukcyjne. No i można ją oczywiście klasycznie rozdzielać. O, bo ja takie makiety robię i tutaj to jest takie laboratorium, które yy, przedstawia dinozaury. I tutaj jest bardzo fajna taka mechanika, że tak powiem, yy, ponieważ można, yy, nie trzeba mieć na takiej makiecie na przykład triceratopsów, tylko można je ściągnąć i dać sobie na przykład takiego tyranozaura na taką makietę. O, tak T-Rex się prezentuje na niej. Tak to wygląda. Myślę, że bardzo fajnie. Yy, dalej na przykład możemy też postawić yy, Stygimolocha. To już tutaj możemy jakoś go tak o dać, aby to było tak podłożyć, aby to było, aby to ładnie wyglądało. Yy, dalej mamy, możemy podłożyć takiego dużego brachiozaura, który jest w mojej kolekcji i w ogóle już może jutro wleci odcinek z kolekcji dinozaurów, także bardzo fajnie. Yy, oraz można podłożyć to, co bardzo lubię, czyli raptory. I mam ich już dosyć sporo w swojej kolekcji, bo nie jednego, a kilka, nie wiem, tak z piętnaście, nie, siedem jakoś tak mam w swojej kolekcji. No i nie możemy zapomnieć o tych baby raptorach, tych malutkich baby dino. One ciekawie sprawdzają się na makiecie w, w jakichś takich, o na przykład tutaj w małych zaroślach. Z góry przepraszam za dźwięki w tle padającego deszczu, bo teraz pada i nic z tym nie zrobię. O, proszę bardzo, tak to wygląda teraz z raptorami. Bardzo fajnie. A, i mam jeszcze kolejną makietę, też związaną z Jurassic World. Pomyślałem, że teraz trochę makiet trzeba pobudować. I mam jeszcze jedną, którą zbudowałem już koło listopada. Yy, I ona będzie na otwarcie yy, na drugą rocznicę kanału. Także myślę, że fajny taki prezencik. Teraz muszę to wszystko pościągać, bo moim zdaniem takie triceratopsy spoko się tutaj prezentują. I odcinki, które wlecą na kanał, to jest na pewno y, recenzja zestawu. On nie będzie nowy, on będzie używany, bo nowe sporo kosztują, a znalazłem fajnie używany w dobrej cenie. Yy, oraz kupię Carnotaura oryginalnego z dwa tysiące osiemnastego roku. Marzyłem o tym zestawie, znalazłem w fajnej cenie trzysta dwadzieścia cztery złote, a normalnie on kosztuje, chodzi yy, nowy około sześćset złotych, także bardzo fajna cena, ale kupię samego Carnotaura za stówkę. I T-Rex y, też, T-Rexy też chodzą fajnie, teraz też około stówy, a same zestawy z tym, z, z Carnotaurem, są dwa Carnotaury w Lego, jeden z dwa tysiące osiemnastego, a drugi z dwudziestego pierwszego bodajże, i to jest już obóz kredowy, to będzie ten z obozu kredowego. Yy, I dinozaury mają imiona, takie jak ten y, Raptor Blue, tutaj jest Delta, bardzo rzadka, ogólnie, więc bardzo się z niej cieszę. Yy, Tyranozaur Rexy. Yy, I Rex jest taka ciekawostka z pierwszego parku jurajskiego. Inne też mają imiona, ale pewnie ich nie znam. Yy, I na przykład jest jeszcze yy, Baryonyx Grim, jest yy, Carnotaur Toro, ten z obozu kredowego, oraz jest jeszcze Demon. I Carnotaurów w obozie, w tym Jurassic Parku było kilka. Taka ciekawostka, były chyba dwa, Demon i Torro. Yy, Demon zmarł, a Torro przetrwał i można było go yy, ujrzeć. Nie, nie można było go. On występował w Upadłym Królestwie, jest na Netflixie bodajże, oglądałem. I on występował tam na pewno, ale nie wiem, czy na Malcie w dwa tysiące dwudziestym drugim w... co to było, Jurassic World Dominion z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tam na Malcie, jak oni już tam dolecieli. Nie będę wam skracał, nie będę wam mówił w jakiej sprawie. Był Carnotaur? Bodajże był, ale to nie był demon.
Y, nie, to nie był Torro, bo demon zginął w dwa tysiące, nie. Tak, demon zginął. Demon walczył tam z tyranozaurem yy, i po prostu poległ w walce. Yy, jeśli chodzi o tą makietę, to mamy na przykład taki boks transportujący, w którym taki raptor, jeśli go położymy, odwrócimy głowę, to taki raptor się zmieści. On jest trochę specyficzny i przystosowany bardziej dla atrociraptorów i tych y, mniejszych dilo, tych mniejszych dilofozaurów. Y, jeśli wiecie, o które mi chodzi, to dajcie łapkę w górę. No i możecie zostawić suba na kanale. Ja do tego was nie zmuszam, a, taka, a takie pięćdziesiąt subskrypcji zrobimy kolejną mega już taką sporą makietę, która będzie miała nie dwie, a cztery płytki konstrukcyjne i myślę, że poszerzymy sobie to laboratorium. Łapka w górę, subik z dzwoneczkiem, chociaż nie musicie tego robić, nie zmuszam was. Oraz łapa w górę. To yy, na dziesięć łapek, czy nawet pięć łapek w górę zrobimy sobie yy, kolejną makietę i to może już na filmie będziemy coś zaczynać. Yy, także do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!